Witam. Słuchajcie, kupiłem sobie nowe rybki. Pojawiło się ogłoszenie na O L X. Loricaria Rio Atabapo. Jak wiecie, jestem fanem y, zbrojników i od razu mi się spodobały. Zawsze chciałem je mieć, bo one mają przefantastyczne takie wąsy i super jest u nich to, że właśnie w tych wąsach sobie noszą ikrę. A to są już odchowane sztuki około roku. Yy, no stwierdziłem, że muszę je mieć. Zwłaszcza że znajomy ma pięć sztuk i mówię, zawsze jest jakaś szansa, że kiedyś się tam coś zamienimy i może się uda coś fajnego rozmnożyć. Jak widzicie, trafiły do mnie na aklimatyzację. One pływały w akwarium z paletkami. Fajne palety, naprawdę fajne akwarium w takiej piwnicy zrobione. Fajny widok w ogóle, naprawdę kolejnego pasjonata akwarystyki trafiłem. Pogadaliśmy całkiem długo, <laughs> jak to zawsze przy takich okazjach. Wymieniliśmy kilka zdań i tak dalej, no ale wracając do rybek, rybki świetne, naprawdę mi się podobają. One sobie pływały w akwarium z paletami. Temperatura wody tam była około dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć stopni, więc sporo więcej niż u mnie. U mnie ostatnio, jak patrzę sobie na termometr, to jest tak dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i pół, więc będą miały nieco zimniej, ale to jest wystarczająca temperatura dla tych zbrojników. Co najważniejsze, siedzą na wodzie kranowej. Tak, ta sama szczecińska kranówka i gdzie paletki nawet można trzymać na wodzie kranowej. Rozmawiałem z właśnie tym człowiekiem. On mówił, że kiedyś kupił paletki zero, mówi, kombinował, ale dał sobie spokój, nie? Mówi, teraz robi im po prostu dłuższą aklimatyzację na, na, na kranówkę i stara się kupować też od hodowców, nie, nie, nie po jakichś sklepach i tak dalej. No, mówi, kupić ze sklepu to <laughs> pół roku i jeszcze nic nie urosło. No, w każdym razie, słuchajcie, mamy nowe rybki. Wyłączę trochę kropelkowanie, żebyśmy się mogli im lepiej przyjrzeć. No niestety w wiatrze to ja tutaj pod tą wodą nie uzyskam dobrej jakości obrazu. Dodatkowo się tutaj wiadomo coś tam odbija, bo muszę świecić latarką, bo tu jest ciemno. Z tego co widzę, rybki mają w ogóle około roku i nie bardzo wiadomo, jeżeli chodzi o ich płeć, ale z tego co ja widzę, mamy tutaj dwa osobniki, te po prawej stronie, sporo szersze od tego trzeciego po lewej stronie i sam mm, akwarysta, od którego ja je kupiłem, stwierdził, że być może tak jest, że to jest właśnie samiec i dwie samice, ale on pewności nie ma. Ryby mają około roku, więc w zasadzie dopiero będą wchodzić w taki wiek dorosły. U nich rozróżnia się to po wąsikach.
Na razie wszystkie mają identyczne te wąsiki. No ale sam fakt, że ten jest chudszy, te są dwa razy szersze, może świadczyć o tym, że może tamte faktycznie są samice, może już zaikszone. Nie wiem, mnie się bardziej spodobało to, że one są odchowane i, i najbardziej spodobało mi się to, że właśnie znajomy też ma w podobnym wieku i w razie czego będziemy mogli się wymienić. No i dobra, ja im robię, słuchajcie, aklimatyzację kropelkową. Zostawiłem w wiadrze im cztery litry, poczekam, aż się woda napełni do dwunastu, więc gdzieś tam, nie wiem, potrwa to z godzinę albo lepiej. Chociaż nie muszę im robić bardzo dużej aklimatyzacji, bo, bo tak jak mówiłem, to jest też szczecińska kranówka, więc mam dużo ułatwione zadanie. No jedynie to z tą temperaturą trzeba będzie trochę zjechać w dół, ale to nie będzie żaden problem. Dobra, nie denerwuję, a potem wam pokażę. O, zobaczcie, jakie one mają fajne, długie ogony. Widzicie tą sznuróweczkę? Najfajniejsze w nich są właśnie te wąsiki, nie? One w nich potem ikrę noszą. Ale teraz wąsików wam nie pokażę. Potem coś nagramy fajnego, jak już będą sobie pływać w akwarium, jak już się zaaklimatyzują. No i dobra, słuchajcie, dwanaście litrów się napełniło. Tak sobie to kapało blisko półtorej godziny, zanim mi się nalało te od czterech do dwunastu litrów wody. Także jest już teraz trzy razy więcej wody z mojego akwarium niż to, w czym one tutaj przyjechały. Zatem wyciągam je po kolei. Wszystkie trzy przerzucimy sobie do pojemnika. Nie mam niestety żadnego innego pojemnika, jak tylko o taki pojemnik, bo one są dosyć duże, a no nie chcę, żeby, nie wiem, w pionie stały, muszą też leżeć. Wrzucimy je do pojemnika, do akwarium, żeby się ten pojemnik zagrzał, a żeby nabrały tą temperaturę, no bo wiadomo, tu półtorej godziny sobie tak kapie, więc te wiadro pewnie jest nieco zimniejsze niż woda w akwarium. Temperatura się wyrówna i wpuszczamy. Normalnie nie mogę się doczekać, aż zobaczę te wąsacze w moim akwarium. Są bardzo spokojne te rybki, normalnie można je w rękę złapać. O, zobaczcie, jaka fajna rybka. O, dobra, idź tam sobie do rodzinki.
No i dobra, do akwarium. Rybki trafiły już do siedemsetki. A jak widzicie, są też te Manu Kapuru, co ostatnio nabyłem. Ostatnio strasznie dużo fajnych zakupów robię. Piękne są te rybki, powiem szczerze. Świetne. Naprawdę ładny jest. Ale dzisiaj nie o nich. Zobaczcie na tego wąsacza. Jakie ma fajne wąsiki. One jeszcze trochę urosną, tak spokojnie z pięć centów. Fajnie, że pływały od małego w dużym zbiorniku, bo ten zbiornik miał, nie wiem, co najmniej metr sześćdziesiąt, metr osiemdziesiąt, albo może nawet i dwa. Więc to był dosyć duży zbiornik, no z paletkami to nie mógł być mały. Więc na pewno fajny wzrost miały. A jak wiadomo, paletki dużo pożywienia nie zjadają, więc im też na pewno nigdy nie brakowało. I dostawały pewnie dobry pokarm, bo no jak ktoś trzyma paletki, to nie karmi byle czym. O. Wszystkie mają takie wąsiki. Ja myślałem, że tylko samce mają. I w zasadzie się po tym rozróżnia samca od samicy, że samce mają takie te wąsy bardziej rozwinięte. No ale zobaczymy. No jeszcze, jeszcze damy im trochę czasu, niech one się rozwiną. I za jakiś czas pewnie zobaczymy, który to samiec, który to samica. Chyba że znowu będę miał pecha, tak jak to ze strójsumami, i się okaże, że będę miał same samce, to się wnerwię. No ale tak jak mówię, jest wyjście awaryjne, jest kolega, który posiada pięć sztuk w podobnym wieku, więc w razie czego będziemy się wymieniać. O, ależ wąsiska. O, widzę rybki zaczynają się trochę stresować. Zobaczcie, jakie ma fajne wąsy pod spodem. Dobra, puszczamy. No rybki, czas wpuścić was do nowego domku. O. Tak. Tak. I chodź ty. No i ta ostatnia nie chce wyjść. No choć nie chcecie w siatkę łapać. Poszły.
O, teraz w akwarium widać, jakie on ma wąsiska. To jest oczywiście świeżutko po wpuszczeniu, więc rybki jeszcze ciężko oddychają. Ale zobaczcie te ogonki. Taką nie za dużą płetwę, ale taki długi, długi, długi wąs. No, mam nadzieję, że się tutaj u mnie będą dobrze czuły. Tu mamy drugiego osobnika i to jest chyba samiczka, bo jest dwa razy większa od tamtego. W sensie, że na szerokość, nie mówię na długość. Ale też ma takie piękne wąsiska. No, na razie nie ma co ich niepokoić. Niech sobie popływają dzień, dwa. No i zobaczymy, jak będą wychodzić do karmienia. O tak, pokaż nam tu się z tymi wąsiskami. Cudowne są te wąsiska, no. Strasznie po prostu jestem ciekawy tego, tych zachowania właśnie, jak ten samiec trzyma ikrę na tych wąsach. Musi być coś niesamowitego. Zawsze gdzieś składają, pilnują, a te trzymają tutaj na tych wąsiskach.
No i dobra, słuchajcie, nie ma co ich dalej niepokoić. Są już wpuszczone, będą sobie tutaj pływać. A oczywiście jak tylko coś się będzie u nich działo, na pewno nagram Wam z tego film. Ja się bardzo cieszę ze swojego zakupu, a Wy mi napiszcie, co sądzicie o tych właśnie lorikariach. Bo ja już miałem kiedyś te czerwone, ale one są dużo, dużo mniejsze. Mam je zresztą w dwieście czterdzieści, ale te to są naprawdę bydlaki. One jeszcze pięć centów urosną, będą gdzieś wielkości tych moich sturisom, które tutaj sobie, o, przesiaduję. O, tu piękna Sturisoma festivum na badylu. Uwielbiam te smoki po prostu. Dlatego też sądzę, że z tych też będę bardzo zadowolony i bardzo szczęśliwy. Jakie macie? Napiszcie mi, jakie mają fajne, ciekawe zachowania, czym je karmicie szczególnym. No i co uważacie o tych fantastycznych rybkach. Jeżeli podchodzą u Was do tarła, to napiszcie mi, jak to wygląda. I w jakim wieku przede wszystkim zaczęły podchodzić do tarła. No te mają około roku, no ale już spokojnie te piętnaście centymetrów długości, nie licząc oczywiście tego wąsa takiego pięknego, długiego. No i dobra. Na dzisiaj to tyle, słuchajcie, z mojego akwarium. Do zobaczenia. Cześć.